Halo, halo, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Becik i to jest trzeci odcinek serii yy, Od biedaka do drwala. Yy, tak, i na starcie was zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji na moim kanale. No i oczywiście zapraszam was na mojego Discorda, link macie w opisie. A, i jeszcze nowa rzecz, mm, ale to wam zaraz opowiem. Pojedziemy sobie po brzozowe drewno, bo ktoś mi pisał, że na start podobno ono jest najbardziej opłacalne, a nie to wiśniowe. E, więc sobie to sprawdzimy. Tutaj je widzę mamy, ale dobra. E, wracając, chciałbym wam powiedzieć o tym, że też macie link w opisie do Tip and Donation. Jeżeli ktoś, wiem, że nie jestem jakiś popularny czy coś, ale jak ktoś chce, to możecie na przykład, w, no wiecie, dać jakiegoś donajcika tam. E, I dla osób, które donatują, jest specjalna ranga na Discordzie i jakieś tam jeszcze inne przywileje w przyszłości będą, zobaczymy. Także oczywiście nikogo nie zmuszam, ale zachęcam. Link macie w opisie, także zapraszam. E, tak, i ja już tutaj ściąłem drzewo. Mm. One są takie wielkie, kurcze. Niestety. Czekajcie, co tu się tnie? Chyba to. Ta część tutaj, co idzie w dół. Mi się wydaje, że się ucina. I najprawdopodobniej tak właśnie jest. Aha. Dobra. Jeszcze tu trzeba uciąć. No, a co do Discorda, to um, jest tam ponad sto czterdzieści osób, więc na pewno możecie kogoś znaleźć, jakbyście chcieli powymieniać się itemami, pograć w coś. E, nie tylko w sumie w Lumbera, bo w inne serwery też, obojętnie w sumie z czego, nawet nie z Robloxa. Obojętnie z czego tam możecie sobie znaleźć kogoś do grania, więc warto dołączyć. E, a co do subskrypcji, to jest osiemset pięćdziesiąt, a na tysiąc subskrypcji, puh, sorry, tysiąc subskrypcji będzie zarąbisty giveaway, takiego jakiego jeszcze nie było na moim kanale. Także nie zdradzam nic, ale im szybciej dobijecie do tysiąca, tym szybciej dostaniecie tego giveawaya.
A, zwolniło mi. O, dobra. Teraz przyspieszyło. A, albo ja sobie tym autem podjadę nawet bliżej. Mam nadzieję, że te duże wejdą do przerabiarki. A przynajmniej powinny um, wejść. Bo one są faktycznie, kurczę, duże. Jak teraz tak... Ej, trzy tylko <laughs> wchodzą mi w ogóle. Co jest? O, jeszcze to w sumie obetniemy. Albo nie. To. To jest większe. Więc... Więc lepiej. O, teraz się ale szybko tnie. Halo? Aha, ktoś tam buduje bazę, ja się zastanawiam, o co chodzi. Chyba jednak nie tnie tak szybko. Aha, bo ja... Ja tnę tą wolną siekierą, to nice. Brawo, Becik, brawo. Brawo. Dobra. Więcej nie zmieszczę. A, dobra, no to pojedziemy sobie teraz do bazy. Przerobić to, mam nadzieję, że się zmieszczą. Chociaż, kurczę... Szczerze to wątpię. Ale no... Nie spróbujemy, yy, nie zobaczymy, póki nie, nie spróbujemy. O, dobra, wyciągamy i uwaga. Chwila prawdy. No, nie zmieści się chyba. Albo... Kurde. No ej. Patrzcie, jakie to jest wielkie, że nie chcę wejść. To może to... O! To się zmieściło. Aha. To nice. Się nie przerobiło. Chyba jest za długie. Dobra, no to pojedziemy takie całe zawieść. A to widzę jest za długie, więc trochę trzeba uciąć. Utniemy sobie tak tutaj dotąd, powiedzmy.
Jak macie jakieś porady dotyczące tutaj tego, to możecie oczywiście napisać w komentarzu. A, a ja was na przykład zachęcam, żeby obejrzeć moje filmiki na moim kanale. Nie wiem, na przykład jak kopiować siekiery tutaj w Lumberze, albo jak szybko zarobić kasę. A, są takie fajne poradniczki na moim kanale. A, no, także zachęcam gorąco. A ja tutaj już mam przerobione drewienko. I zobaczymy, czy faktycznie się op-, ale wielka belka. Yeah. Dobra, żeby nie spadła. Wow. Długo. O, okej. No. Patrzcie, no. Dobra. Zaniosę to po prostu. A z tym podjedziemy. <clears throat> Zapalimy światełka. O, tak zaparkujemy se. No i uwaga, teraz na start pójdzie to. Ile będzie za tą belkę? Uwaga, uwaga, uwaga. Niecała stówka. To nie wiem w sumie, czy się tak opłaca, jak mm, tam pisał ktoś. No ja bym powiedział, że tak średnio. Tak średnio bym powiedział, tak średnio. No dobra, to se to zetniemy. Mm. No. Albo nie, bo to wi-, ta wielka część się nie zmieści, to od razu tylko to przetniemy. No, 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 tniemy, tniemy. Super. Pięknie. Fantastycznie. Dobra, zaniosę to na działkę tutaj, moją. O, cyk, jedno. Dobra, wiecie co? To ja sobie to przeniosę i... I... I przerobię to. I za chwilkę się widzimy już po przerobieniu. Dobra. Mm, jak widzicie, już tutaj sobie kończę przerabianie. O, jeszcze tylko zobaczymy, czy to wejdzie. No, <laughs> oczywiście, że wejdzie. Ej, patrzcie, trochę się tego nazbierało, nie? O, całkiem sporo. A jeszcze i tak całego drzewa nie przerobiłem. Mm, tylko część. Dobra, zapakujemy sobie te największe na razie.
Mm. I zobaczymy, ile zarobimy sobie z tego. O, jeszcze to wejdzie. To może całe wejdzie. O, halo, halo? Okej. Cyk. Zapa- no, całe chyba wejdzie, myślę. Albo i nie. Zaraz się okaże. O, ej, wejdzie chyba, myślę, wejdzie. Tylko teraz trzeba z tej strony jeszcze ułożyć. Ło, ej, dobra, niech sobie będzie tu w sumie. Gorzej jak nie wyciągnę, ale trudno. No to jednak nie spakowaliśmy całego. Ale i tak jest całkiem dużo. Dobra, sobie jakoś tak logicznie podjedziemy tutaj, powiedzmy. No i sobie wrzucamy teraz. Czy to wyciągnę? Wyciągnę. Oczywiście, że tak. Ja bym nie dał rady. No i proszę, jak lecą pieniążki. Dobra, no i teraz uwaga. No. I teraz... Nie, jeszcze to. O. Cyk. Ile za to będzie? No, dwa tysiące sto trzydzieści cztery i teraz najdłuższa belka. sto czterdzieści. Około za nią było. No to tak całkiem, całkiem bym powiedział. Do przeżycia. No dobra, no to jeszcze sobie weźmiemy. Yy, jeszcze sobie weźmiemy to drzewko. To drzewko. Ej, patrzcie, zarobiliśmy już dzisiaj tysiaka. Tysiak całkiem, całkiem spoko, całkiem spoko. Dobra, no to ja znowu sobie tutaj przytnę, nie będę was tym zanudzać i zaraz się widzimy. Dobra, ja już sobie zapakowałem drugą turę auta. Jeszcze coś tutaj zostało, więc po to też zaraz przyjedziemy. Ale na razie sobie jeszcze wrzucimy to. E, dobra.
Mm, no i trzeba to teraz wypakować. Ej, w ogóle mm, możecie, bo teraz pewnie będę mieć ze trzy tysiące już, możecie napisać, czy lepiej e, kupić ziemię już nową, czy, czy pozbierać może jeszcze na coś, nie wiem, na przerabiarkę na przykład lepszą, albo, albo na siekierę. Nie wiem, napiszcie, mm, co by było najlepsze w komentarzu. No, a ja tutaj jadę po tą e, ostatnią turę drewna. trzy tysiące osiemnaście mam, więc już powoli, powoli do przodu. Um, no tutaj mamy tylko cztery kawałki, więc jakiejś ogromnej sumy za to nie będzie. Ale... O, w sumie, żeby się nie zmarnowało, to też weźmiemy. Nieprzerobione, ale zawsze coś, po co ma się marnować, prawda? I to też. No i cyk, i jedziemy. Obstawiam trzy pięćset. Nie, dobra, trzy czterysta, trzy czterysta obstawiam, że będzie na koniec. No, chyba jednak się trochę przeliczyłem. trzy dwieście pięćdziesiąt. No to też całkiem spoko. No dobra, więc trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt. Kończymy dzisiejszy odcinek. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, subskrypcję. Ym, i zapraszam was na mojego Discorda jeszcze raz i do donate'ów. No a ja się tymczasem z wami żegnam. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, siemano.